Witaj, Karol Kubiak z tej strony Białe Orły. W dzisiejszym nagraniu opowiem Ci o kodeksie etycznym marketingu sieciowego. Ok, o co chodzi z tym kodeksem etycznym marketingu sieciowego? Słuchajcie, wiele już tygodni zbieram się do tego, żeby nagrać ten materiał. Mam kilka przemyśleń, którymi chciałem się z Wami podzielić. Ten materiał jest do wszystkich osób, które już są związane z branżą marketingu sieciowego, które już działają, współpracują z jakąś firmą. Słuchajcie, moi drodzy, obserwuję już od jakiegoś czasu sytuację, która się dzieje właśnie w tej branży marketingu sieciowego i jestem trochę zaniepokojony, jestem trochę zniesmaczony też tym, co się dzieje, ponieważ wiele osób firmuje się tym, że w ich firmie jest duży nacisk, czy duży, stawiają właśnie na rozwój. Stawiają na rozwój osobisty, mówią o szkoleniach, o fantastycznych możliwościach rozwoju. Więc rozwój osobisty polega na tym, że stajemy się lepszymi ludźmi, że widzimy w ludziach więcej niż oni sami w sobie widzą i jesteśmy pozytywni, wnosimy wartość do społeczeństwa, tak? Czyli my wnosimy wartość do tego naszego otoczenia. Natomiast to, co obserwuję ostatnimi czasy, jest wręcz przeciwne, bo to, co widzę, to ludzie, którzy działają w network marketingu w różnych firmach, czy to oferują kosmetyki, czy to oferują kawę, czy to środki czystości, czy filtry do wody, czy jakieś usługi internetowe, czy podróże, te osoby ze sobą walczą. One traktują siebie jak konkurencję, co jest totalnym absurdem, ponieważ to tak samo jakbyśmy powiedzieli, że piekarnia, która stoi obok stacji benzynowej, że te dwie jednostki są dla siebie konkurencją i piekarnia robi wszystko, żeby zwalczyć powiedzmy stację benzynową, a stacja benzynowa walczy, żeby zlikwidować piekarnię. To jest totalny absurd, to jest bzdura. Oni właśnie współpracują obok siebie na takiej zasadzie, że im więcej ludzi przychodzi tutaj, to przy okazji oni korzystają. I takie myślenie jest w tradycyjnym biznesie, tak samo powinno być tutaj. Niestety tak nie jest. Jest tak często, że ludzie, którzy współpracują z daną firmą, próbują zrekrutować ludzi z innych firm, czyli próbują, takie mają myślenie pójścia na skróty, czyli myślą sobie, o, jak ja zrekrutuję lidera z tej firmy, no to on przyciągnie całą swoją strukturę i ja mam robotę zrobioną, mam pieniądze, tak? Łatwe pieniądze, czyściutkie rączki i jest wszystko super. To tak nie działa i wszyscy dobrze wiecie, że to tak nie działa. Poza tym, jak można budować swój biznes etycznie w oparciu o niszczenie biznesu kogoś innego? To jest totalnie przeciwieństwem tego, czego uczą na szkoleniach z rozwoju osobistego, czyli tego przede wszystkim wzajemnego szacunku i wzajemnego uznania, tak? Nawet do ludzi, którzy są naszą konkurencją. Więc Przykre to jest i smutne, kiedy to się obserwuje i tym bardziej nie dziwi fakt, że ludzie, którzy są po tej drugiej stronie, którzy w ogóle nie są związani z network marketingiem, oni patrzą na nas i myślą sobie, o, oni są w sekcie, albo o, oni są jakimiś domokrążcami, albo oni manipulują ludzi, albo im piorą mózgi i tak dalej, i tak dalej. No nie ma się co dziwić, że oni nie szanują nas, czy tego, co my robimy, albo nawet nie chcą poznać, czy zrozumieć tego, co my robimy, jeśli my sami nie szanujemy siebie nawzajem. No, to jest naturalny efekt, to jest efekt tego właśnie, co my robimy tutaj wszyscy, <laughs> więc apeluję do Was o to, żebyśmy wszyscy nawzajem się szanowali, traktowali swoją konkurencję z należytym szacunkiem, ponieważ wszyscy, niezależnie od tego, w jakich firmach współpracujemy, działamy w branży marketingu sieciowego, czyli wybraliśmy lepszą drogę. Każdy z nas wybrał lepszą drogę. Więc jeśli spotkacie kogoś w swoim życiu, kto działa w innej firmie MLM, nie próbujcie go zrekrutować. Po prostu pogratulujcie mu decyzji o tym, że zdecydowali się budować swoją przyszłość i spełniać swoje marzenia dzięki współpracy właśnie z firmą MLM, ponieważ wszyscy dobrze wiemy, że to jest lepsza droga, że to jest lepszy system pracy, lepszy system budowania naszej niezależności finansowej. Więc szanujmy tych ludzi, budujmy z nimi relacje profesjonalne, budujmy z nimi relacje oparte na wzajemnym szacunku, na tym, że możemy, pomimo tego, że działamy w różnych firmach, to i tak jesteśmy profesjonalistami i możemy się wymienić też doświadczeniami i na tym razem wspólnie korzystać z efektu synergii, tak? Więc czasami zdarza się tak, że niektóre firmy upadają albo bankrutują, znikają z rynku i wtedy nie śmiejcie się z tych ludzi, nie wytykajcie ich palcami, nie mówcie im, a nie mówiłem ci, żebyś z tą firmą nie współpracował, bo oni są tacy, owacy i tak dalej. Nie róbcie tego, po co? Oni po prostu uwierzyli w ten system, uwierzyli w system marketingu sieciowego. Gdzieś po drodze pojawił się błąd i niestety po prostu stracili swój dom, stracili to miejsce, w którym mogą budować swoją przyszłość. I wiecie co? Oni będą musieli znaleźć nowy dom. Będą musieli znaleźć nowe miejsce, w którym będą mogli dalej pracować na tą swoją przyszłość. I zgadnijcie, z kim będą bardziej skłonni pracować. Z tymi, którzy się z nich śmiali, czy z tymi, którzy mieli z nimi profesjonalne relacje, relacje oparte na wzajemnym szacunku do swojej branży, do swojej profesji. No zastanówcie się, myślę, że odpowiedź jest prosta. Zatem apeluję do Was, drodzy koledzy i drogie koleżanki, niezależnie od tego, z jaką firmą współpracujecie, szanujcie siebie nawzajem. Jeśli będziemy siebie wspierać, jeśli będziemy mówić pozytywnie o naszej konkurencji, jeśli będziemy mówić pozytywnie o innych firmach, które działają w marketingu sieciowym, to to wszystko będzie z korzyścią dla nas, tak naprawdę, dla całej branży marketingu sieciowego, ponieważ ci ludzie tam, po drugiej stronie, którzy często nawet nie wiedzą o czymś takim jak network marketing, oni będą przyciągani, oni będą widzieć, że to jest coś atrakcyjnego, że tutaj są ludzie, którzy są profesjonalistami. Pokażmy im klasę.
Pokażmy im klasę, którą reprezentujemy. Bądźmy dumni z tego, co robimy. Pokażmy im, że faktycznie można coś robić lepiej, że można pracować w fajniejszym systemie, gdzie nie ma wyścigu szczurów, gdzie jest zdrowa rywalizacja, gdzie wszyscy nawzajem sobie pomagają, gdzie jest fajna atmosfera, gdzie nikt nikomu nie gada za plecami, tylko wszyscy wspólnymi siłami pracują na lepszą przyszłość i to będzie dużo bardziej atrakcyjne dla tych ludzi tam, niż mówienie o drugiej firmie, że jest zła, przyjdź do mnie, bo ja będę miał lepszą ofertę dla Ciebie. Jeśli mówisz źle o swojej konkurencji, to tak naprawdę odbija się najbardziej na tobie. Więc apeluję jeszcze raz do Was, szanujmy siebie nawzajem, bądźmy profesjonalistami i pokażmy ludziom, właśnie tym ludziom po drugiej stronie, że tutaj jest lepiej, że tutaj jest fajniej i warto, żeby oni dołączyli do nas, żeby dołączyli do branży, do profesji marketingu sieciowego. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, lecimy wysoko.